Pani Katarzyno, 8 miesięcy w redakcji Pytania na śniadanie. Jak to jest? Jak pani to zniosła przede wszystkim?
Ja to znoszę znakomicie, dlatego że to jest program taki, który lubię, czyli program na żywo, program, w którym wiele rzeczy się może zdarzyć i myślę, że najważniejsze dla prowadzących jest to, żeby umieć się znaleźć w sytuacjach trudnych. Tych sytuacji trudnych oczywiście się wiele zdarza, jak to w programie na żywo, ale to jest cała adrenalina, to jest coś, co ja bardzo lubię i czego mi przez ostatnie lata brakowało, czyli programu na żywo. Natomiast rzeczywiście fajne tematy, fajni ludzie, bardzo fajnie.
Ta jesień jest wyjątkowa pod tym względem, że wiele telewizji rozpoczyna swoje programy poranne, między innymi Polsat, ale z kolei w TVN-ie ma pani taką bardzo rodzinną konkurencję, ponieważ syn zaczął swoją pracę. No i jak wy to zniesiecie rodzinnie?
No my ustaliliśmy, że na obiadach rodzinnych nie rozmawiamy o pracy, natomiast ja myślę, że to fajnie, no bo dobrze jak wszędzie są Dowbory, także... <laughs>
Jeszcze do Polsatu chyba trzeba z powrotem.
No już tam byliśmy. Natomiast myślę, że nie ma to najmniejszego znaczenia, czy się w tej, czy w tamtej telewizji pracuje. Ja myślę, że ja cały czas to powtarzam i będę zawsze powtarzać, że telewizja śniadaniowa jest to tak rozległe, że dla każdego znajdzie się miejsce, że każda telewizja powinna mieć taką właśnie śniadaniowe spotkania z widzami, bo to jest bardzo ważne i myślę, że to jest istotne, żeby się nawzajem szanować i nie oceniać, dlatego że od oceniania są widzowie, a my mamy wykonywać dobrze swoją pracę.
Wspomniała pani te niedzielne obiadki. Rozumiem, że u pani i chyba w nowym wyremontowanym już domu.
Tak, u mnie są niedzielne obiadki albo jakieś świąteczne. Mam duży ogród, więc dzieciaki lubią tam przyjeżdżać i wtedy naprawdę o pracy nie rozmawiamy. Mamy taką umowę.
A jak z remontem? Bo to jest taki temat, który bardzo na pewno interesuje naszych czytelników i widzów.
Remont się udał. Uważam, że w tej chwili ten mój dom jest prawie taki, jak sobie wymarzyłam. Może jeszcze tam drobiazgi bym zmieniła, ale myślę, że kiedy człowiek ma już wszystko gotowe i zrobione, to potem nie ma wyzwań. A ja uwielbiam wyzwania, więc kolejne wyzwania to troszkę chcę ogród zmienić, jeszcze parę rzeczy dorobić, ale jest naprawdę fajnie.
Ten poprzedni był taki bardzo ciepły, rustykalny niemalże. Czy teraz pani zmieniła styl na jakiś inny?
Trzymam się tego stylu, który mam i staram się raczej właśnie bardziej rustykalne wnętrza promować, aczkolwiek też zdarza mi się, bo robię kolejny sezon programu Dowborowa od nowa i robię dom, w którym gospodarze zażyczyli sobie jednak bardziej nowoczesne wnętrza, bardziej takie, nie chcę użyć słowa zimne, ale takie bardziej czyste, tak, takie bez dodatków wielkich i też myślę, że udało mi się tam parę rzeczy zrobić, także fajnie.
Wspaniale. A jak to wszystko znosi pani mama? Bo to wspaniała osoba, którą pani kocha i otoczyła wspaniałą opieką, ale remont może być ciężkim przeżyciem dla wszystkich.
Moja mama jest zawsze uśmiechnięta, pogodna, ma już 91 lat skończone, 92 rok życia. No i właściwie zawsze była taką osobą, która się na wiele rzeczy godzi i która bardzo fajnie się dostosowuje do sytuacji, co mi się bardzo podoba. I mam nadzieję, że siła genów jest taka, że ja będę taka sama. <laughs>
Okej, to życzymy w takim razie pani Katarzynie i dzieciom, i wnukom. Prawnuków jeszcze nie ma, ale może kiedyś.
Mam wnuczki.
Nie, nie, ja mówię o prawnukach.
A, prawnuki.
Nie, prawnuków, tak.
Prawnuków moich? Oj nie, jeszcze nie, chwilę, ja taka stara nie jestem.
Nie, nie, przepraszam bardzo. Teraz babcie są bardzo młode, młode i młodzieżowe, więc absolutnie nie. Pani jest babcią młodzieżową.
Jestem babcią zapracowaną, ale się bardzo staram. Bardzo się staram i jeżeli mogę w czymś pomóc moim wnuczkom, to jestem dla nich zawsze.
W matematyce, czy nie?
Nie, w matematyce zero szans, bo sama bym potrzebowała pomocy. Myślę, że moje wnuczki lepsze są ode mnie <laughs> w tej sprawie.